W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Poproszę go o milion euro, o papugę, motocykl, o basen, trampolinę i... i o...
A o co ty, Damianku?
Zastanawiam się.
Jest Wigilia! Pośpiesz się!
O, mamo!
Karolku, nie bądź koszmarny.
O, jakie fajne! Zabawkowy raj! Odjazd!
Karolku, zejdź proszę!
Karolku, ale już! Iha! Chcę te duże takie wszystkie! Ojej! Pojazd bum bum! Jak Mikołaj mi go nie da, pożałuję.
O,
Święta koszmarnego Karolka.
O! Olo!
Cześć! Chcę dostać miotacz galaktycznej mazi. Jest ekstra! Patrz, wszędzie zielona maź!
Zielona maść? Super! Ja też chcę!
Następny.
Najbardziej to chciałbym dostać miotacz galaktycznej mazi. O, i jeszcze pojazd bum bum.
O, no cóż... E...
o, coś dla ciebie mam, Mikołaju.
Ej! O.
O, dziękuję, synku. Jakie to miłe. Co chciałbyś dostać na gwiazdkę?
Chciałbym dostać słownik, trochę nasion, małego geometrę i znaczki. Za to za zabawki dziękuję, mam ich aż za dużo.
A co ze mną? Co z moimi prezentami?
No cóż, muszę się zastanowić.
Fajnie! Jak dorośli mówią, muszę się zastanowić, mają na myśli tak!
Karolku, pomóż mi posprzątać. Zaraz przyjadą ciocia Bella i twój kuzyn Wojtuś.
Czemu zawsze przyjeżdżają na święta, a od cioci Belli zawsze dostaję skarpety?
Właśnie. Spróbuj jednak być milszy dla Wojtusia.
Nienawidzę Wojtusia. A chcecie wiedzieć, dlaczego go nienawidzę? To jest mój dom. To dom Wojtusia. To jest mój basen. To basen Wojtusia. Dlatego go nienawidzę.
Karolku, pomóż mamie. Karolku, uważaj! Ojej! Ojej!
O nie! To Bella!
Drzwi były otwarte, więc weszliśmy.
Ale schlesz!
Uprzedzałam cię, że trzeba być miłym dla biedniejszych. Proszę, połóż prezenty dla nich pod choinką, a te są dla ciebie.
O!
Dostanę miotacz galaktycznej mazi.
Serio? Ja chyba też.
I pojazd bum bum.
Ja też.
To prezenty od mamy. Resztę przyniesie Mikołaj.
Jeżeli mu się zmieszczą obok moich.
Chłopcy, może wyszlibyście na dwór. Który ulepi większego bałwana?
Zobaczymy.
Zobaczymy. Hm. Patrz, mój już jest większy od twojego. Co? Pięknie. To tak chcesz się bawić?
Skończyłem!
<laughs> To nie jest bałwan.
Właśnie. Bałwany nie mają skrzydeł. No, teraz bardziej przypomina bałwana.
Ty, to jest mój brat.
O, dzięki Karolku.
Więc ja rozwalę bałwana.
Mój jest większy.
Mój jest większy. Mój jest większy! Zasypało mnie!
Mnie zasypało bardziej niż ciebie.
Nie, mnie bardziej.
Pa, pa.
Gotowe.
Och, Damianku, jaka piękna!
Sam ją udziergałem.
A moja mama zamówiła u jakiejś baby.
O, mamo, zapomnieliśmy zostawić babeczki dla Mikołaja.
O, zaraz wrócimy.
Chciałbym, żeby było już jutro.
Żeby widzieć, jak otwieram prezenty, które chciałbyś dostać.
Święta ważne jest, co dajesz, a nie co otrzymujesz.
Milcz, robalu!
A jak będziesz miły, to może dam ci się pobawić moim miotacem galaktycznej mazi.
Nie dziękuję, będę miał własny.
To się jeszcze okaże, prawda?
To jest miotacz galaktycznej mazi. Wesołych świąt, Wojtusiu. Kurczę! Dla Wojtusia, Wojtuś, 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 Wojtuś. Dla mnie. Skarpety? To niesprawiedliwe. Ojej. Co? Wyświadczam Wojtusiowi przysługę. Też przydadzą mu się nowe skarpety. <laughs> Wesołych świąt! Pora na prezenty!
Czekaj, czekaj!
Zaraz, najpierw śniadanie.
<laughs> No dobrze, rozpakujmy prezenty.
O, proszę, to dla ciebie.
O, dla Karolka?
To jest faks, a przecież powinien być miotacz galaktycznej mazi.
Dziwne, kupiłam ten faks dla taty.
O, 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 co to Jakiś żart?
Kupiłem dla ciebie.
Nuty na wiolonczele, ale ja nie gram na wiolonczeli.
O, obrazek z suszonych kwiatów zawsze chciałem mieć taki.
Nie był dla ciotki Belli?
A to co?
Tak, dostałem pojazd bum bum.
Ej, to nie w porządku! Ja miałem go dostać!
Ktoś pozamieniał karteczki.
Myślicie, że marzyłem o faksie?
Karolku, pozamieniano karteczki. Nie wiesz, jak to się stało?
Ja? Nie, a niby skąd?
W takim razie kto?
Mikołaj. Najwyraźniej Mikołaj coś poplątał.
Jasne, to robota Mikołaja.
Ale dlaczego w tym roku aż tak bardzo się pomylił?
Hmm, widocznie miał tyle prezentów, że mu się pomieszały.
<laughs> Biedny Mikołaj.
W takim razie zostańmy pomocnikami Mikołaja i zgadujmy, który prezent jest czyj.
O, ale mnie mój się podoba.
Hmm, mogłabym się nauczyć grać na wiolonczeli.
Dam ci parę lekcji, ciociu.
Proszę, Karolku, weź to y, coś.
Jej, dziękuję.
Ej, to moje!
Bez obaw, Wojtusiu, podzielę się z tobą prezentem.
Zgoda, wujku, ale ja bawię się pierwszy. Tak, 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 atak, atak, bum, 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 tak, tak, atak.
Zaraz ci go zapaćkam mazią!
Karolku, Karolku! Mm. Karolku, nie bądź koszmarny!
Wesołych świąt, kochani!
Opracowanie Telewizja Polska.